Hejka, witajcie na kanale Świat Koszatniczki. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem z wieczoru i małym haulem, który, jak Wam już teraz zdradzę, jest z Pepco. Tutaj Kiki jest i gryzie i tutaj Ricky sobie zajada karmę. Była niezadowolona, że Kiki dostała, a ona nie chciała przyjść tutaj do drzwiczek, więc jej dałam tam stąd, tutaj od tej strony. Dzisiaj im tak generalnie sprzątałam w każdej półce i ją czyściłam octem, więc naprawdę ładne. Teraz przejdziemy do haulu. Bardzo malutkiego, no ale jakiegoś tak. Tu mamy pierwszą rzecz, czyli taki duży pojemnik 1500 ml z Pepco. Tutaj pisze Made in EU, nie pisze jakiejś firmy, tylko jakiś Airtight Container, czyli pojemnik hermetyczny, taki piękny na zioła z takimi klipsami. Taki ładny. Raczej tutaj będę mieć topinambur, ten, który się nie zmieścił w pojemniku, albo coś takiego. Ostatnio im sprzątałam szufladę, tu na razie dam tutaj. I druga rzecz to jest taki kocyk piękny, szybko schnący, 100 na 100 cm, kosztował 10 zł, a ten pojemnik kosztował 6. Taki szary, polarowy, z łapkami i zabawkami różnymi i teraz go otworzę. Tutaj mam już nożyczki przygotowane, żeby zobaczyć, jaki on jest ogromny. Już go właśnie otworzyłam z tej etykiety i rozkładamy go. Jak widzicie, sianko jeszcze nie ubyło zbytnio. Wow, duży on jest. Naprawdę jest duży. Chyba go potnę na pół, jak nie na więcej. I teraz Wam go pokażę w całości. Jak widzicie, jest naprawdę duży, zobaczcie. Ja go chyba dam na pół i będę go dawać na połowie. I mam zamiar, żeby był tutaj, zamiast wetbeda, bo oczywiście ten i na dwie połówki i jedna byłaby co jakiś czas i jakoś tak. I byłoby gdzieś dotąd wtedy, więc mniej peletu byłoby i to byłoby bardziej korzystne i byłyby po prostu prane. Taki kocyk, więc on jest naprawdę miły. Tu mają taką zabawkę podobną do paśnika, tu jakąś miseczkę z kością, tu kości, łapki, jakieś zabaweczki i takie inne, więc jest naprawdę przesłodziutki i dobrze, że go kupiłam. Teraz chyba przesypię tutaj topinambur, ale nie, muszę go umyć, najpierw zapomniałam. I dam im teraz kolacyjkę, bo zobaczycie jak tu pusto w tej miseczce. Tu jest jakiś kawałeczek i coś z hamaka. Hamaka na razie nie ma, miały takie dwie zabawki, jedną już zepsuły. I nie wiem, co o tym myślicie, ale chciałabym nagrać vlog z poranka, znaczy jeden vlog, co ja gadam, rutynę. I tutaj mam taką teraz półkę panelową i domek, w którym sama im zrobiłam poduszeczkę. Więc dobrze, nałożymy jakiś ziółek. To badziewie tutaj jakieś resztki wywalimy.
Zamknijmy klatkę, bo nigdy nic nie wiadomo, kiedy koszatniczka sobie nie chce przechodzić się po domku i gryźć ścian. Więc zamkniemy kamerę. Otworzyłam tą wielką skarbnicę. Tutaj mam jakąś miętę, którą muszę dać na miejsce. Dzisiaj im dam chyba na kolację. Tu jest pasternak. Nie wiem, może troszeczkę ciasteczek ziołowych, które sama robiłam. A jak coś, to tutaj jest teraz babka szerokolistna, nie patrzcie na te napisy. Chyba jednak im dam troszeczkę koniczyny z melisą. Więc koniczyna z melisą i granulat. Co, Kikina? Jedzonko, amciu, amciu. No co? Nie musisz tego gryźć, tak? Chcesz? No. Więc tu już nałożyłam trochę granulatu. Otworzę tą pojemnik z melisą. I teraz będę tak nagrywać pionowo, znaczy poziomo. No jakoś tak. Zamiast tam, bo w ogóle się tego nie dało po prostu. Nie było zbyt to dla mnie korzystne, tak trzymać telefon na statywie. Ani w ogóle to nie było zbyt fajne, gdzieś tyle, bo jest uspokajająca melisa ma działanie. Wcześniej miały troszeczkę mięty, ale coś nie chciały, ale chyba zjadły, bo miska była pusta. Pusta. Jeny, co ja gadam. Jak widzieliście, muszę użyć niestety obu rąk do odkręcenia słoika, albo tak. To jest taktyka. A, nie, jednak nie. To jest tak. Więc mamy koniczynki. Troszeczkę. Oj, nie pomyślałam, będę się pewnie o nią bić, więc im dam takie z rączki. Jeny, wszędzie syfie. Kiki! Riki! Chodźcie, no trzymaj. Gdzie jest Kiki? A Kiki sobie paluszka teraz zajada. Ojej, trochę tam pobrudziłyście. Dobra, rano to posprzątam. Weź Riki. No, grzeczne. Na razie to odłożę sobie tutaj, bo Kiki sobie jeszcze nie skojarzyła, że tu jakieś kawałeczki sypnęły się. No co, Riki? Proszę, trzymaj. Riki sobie zajada, jak widzicie. Ja odłożę pojemniki na miejsce. Zakręcę słoik.
I dam ich miseczkę. Riki, odsuń się, dobrze? Okej? Proszę, widzicie, piękne koszatki, zadowolone. Melisy tutaj sobie jedzą. Riki, chodź. No, weź sobie też jedzonka, nie, że teraz się myjesz. Głuptasku mały. Cały dzień jest na mycie się, a nie pora jedzonka. Tutaj mają teraz kawałek takiego jeansa. Tu jest tak spinaczem, karabinczykiem. Ta poduszka jest wypełniona werbetem. Jest długi ten tunel, naprawdę. I bardzo się cieszę z tego haulu. Ten pojemnik jest naprawdę prześliczny. Zastanawiałam się tym, czy 2 złote mniejszym o wiele, takim gdzieś jak ten słoik był. Zobaczcie, ten słoik, a ten pojemnik. Tylko że ten pojemnik był gdzieś dotąd i takiej wielkości jak ta nakrętka i był po 4, a ten był po 6 i się o wiele bardziej opłaca. I były różne rozmiary, ale ten mi się naprawdę spodobał, więc wzięłam ten. I ten piękny kocyk. Nie patrzcie na te klapki, dobrze? To nie moje. To mojego kuzyna, który je u nas zostawił, oczywiście. No bo musiały dać pamiątkę, nie no, bo my nie musimy mieć. A tutaj to widzicie, babka lancetowa, tam jest teraz etykieta tylko tutaj. I okazało się, że babkę szerokolistną jakimś suszyłam i myślałam, że to lancetowata, no to okazało się, że to szerokolistna, bo ja źle poznałam liście, ale i tak mogą też szerokolistną, więc tu mają taką reszteczkę szerokolistnej. I teraz jest buraczek z cykorią razem. I ogólnie tutaj są zmiany. Ojej, przepraszam Was, coś się zamgliła kamera. Tutaj mają takie jakieś sianko w końcówkę, bo próbowałam zrobić ciasteczka z niego, ale plany pokrzyżowane, nie udało się. Kiki chyba postanowiła pójść spać. Nie, jednak nie, to nie jest 24, nie. Ja o 24 baluwa musi być do końca. Picie wódki, czyli wody i baluwa na kółku, prawda, Riki? Kto dziś szalał ciągle? Nie, ty nie szalałaś? Zobaczcie. Zobaczcie tego pyszczka. Ona mówi konkretnie, że nie szalała, a szalała jest cały dzień. Ona normalnie się nadaje na policjanta. No, widzicie, przytaknęła nawet. Po prostu Kapitan Ameryka. Tak, Riki? Rikuś? Jesteś Kapitanem Ameryką? Tak czy nie? No. Nie, nie jesteś. A kim jesteś, policją? Tak czy nie? Rikuś.
Riki nam nie chce odpowiedzieć, nie to nie. Jej sprawa. Tutaj Kiki, namierzamy Kiki. Oj, przepraszam. Kiki. Sobie coś... A, granulat, granulat. Co jasne, no przecież. Granulat najlepszy. Więc tak, zrobię ten vlog. Vlog ma być jakieś 10-15 minut. Ten pojemnik to jak piasek zamrażamy, żeby miały zimniejszy. Mają tam jeden, jak widać. Wyczyściłam im trochę kuwetę, bo tu jakieś mnóstwo siana było, więc je tak po prostu pozbieram, troszeczkę zostało. Ten wetbet już pewnie jest obsikany, no zobaczcie. Tu jest o wiele lepiej, tu jest troszeczkę obsikane. O wiele łatwiej jest z tym wetbetem, dlatego też ten kocyk kupiłam. On jest taki piękny. W ogóle czasami Riki robi coś takiego z Kiki, że mają tak łapki, jakby się modliły. Normalnie chrześcijanie pełna klasa, prawda Riki? Riki teraz musi się myć oczywiście. Bo nie ma innych pór niż oczywiście przed kamerą. Trzeba się myć, pokazać, jakim się jest pięknym i pachnącym cytryną. Nie no, tak na serio cytryną nie pachną, tylko herbatką ziołową, jak się kąpię w piachu. I później futerka tym pięknie pachną. Wy tego nie wyczujecie, ale w powietrzu nawet to czuć przepiękny aromat. Kiki też. Kiki to brudas, nie no, ona nie musi się myć przed kamerą. Wszyscy myślą, że brudas. Iuuu. Tak, Riki, jesteś policją? Odpowiedz nam. Policja? Tak czy nie? Tak czy nie? Riki? Halo? Tak. Pokiwała, jest policją, więc mamy komisariat policji tutaj. Tutaj sypialnia policjantów. Riki tutaj śpi wieczorem i rano. Tylko i wyłącznie. Kiki tam czasami przechodzi sobie przez to dla urozmaicenia sobie głowy, <laughs> można powiedzieć. Taka sama, identyczna zabawka była tam, ale no jak widzicie, brak kory, brak kory. Widać, zabawka działa. Jest na sznurku jutowym, tu jest karabinczyk. Jak sznurek jutowy zjedzą albo przegryzą, to nic się im nie staje, bo jest dla nich bezpieczny. Ja mam firmy Diala z Castoramy wzięty. Taki sznurek. A karabinczyki to kupiłam w sklepie zoologicznym, internetowym, jak kupowaliśmy tam z rok temu. Tutaj są ekogryzaki, wiklina, no jabłoń, oczywiście patyki jabłoni, najlepsze, tak no. Więc i tutaj mam teraz takie dwa pojemniczki i przesypałam całe liście jabłoni, jakoś udało mi się upchnąć tutaj. Jakoś jest. Więc chyba to będzie tyle. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Niestety komentarze coś tam nawaliły, nie umiem ich w ogóle robić. Jakby ktoś umiał, to byłabym wdzięczna za pokazanie czy coś takiego, chociaż nie wiem jak byście do mnie nawet to napisali. Jak nie ma komentarzy, no rozumiecie. Może bym Instagrama miała, ale nie wiem. Nie wie nikt tego. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Bajo, bajo. Riki was żegna. I Kiki.
Ty, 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 ty.